Na miejscu drugim
Siemano, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy piątek, dwunasty tydzień masy. E, dzisiaj się zważyłem e, i waga mnie mocno zaskoczyła, bo było sto piętnaście i osiem, czyli dokładnie w sześć dni jest e, kilo osiemset w górę. Czy wiadomo, że pewnie coś tam pewnie jest treść jelitowa, mm, trochę pewnie jeszcze posiłku z poprzedniego dnia, no ale idzie ta waga do góry mimo wszystko. Po prostu myślę, że przeskoczyłem tą, tą stagnację, o której mówiłem jakiś czas temu, gdzie ta waga stała mniej więcej na poziomie stu dwunastu. Później szybko skoczyła na sto czternaście. No i teraz jestem prawie przez sto szesnaście kilo. Więc fajnie, zobaczymy, gdzie siła na treningu. Dzisiaj trening klaty i tricepsa. Przed treningiem oprócz śniadania wlatuje, o, przed treningiem oprócz śniadania wlatuje pięć gramów kreatyny, pięć gramów argininy, czterysta kofeiny i, i to wszystko. Później podczas treningu jeszcze pięćdziesiąt gramów mm, karbo i pięć gramów kreatyny i dziesięć gramów E A. A tak się prezentuje śniadanie, które zaraz zjem. piętnaście gramów masła orzechowego, osiemdziesiąt gramów płatków czekoladowych, sto gramów płatków owsianych i sześćdziesiąt gram, pięćdziesiąt gram odżywki białkowej, ale to jest delikatna zmiana, bo zmienił się smak odżywki. Ostatnio miałem chyba czekoladę z orzechem, a dzisiaj mam banan z truskawką. Trochę lepszy jest ten smak. Taka delikatniejsza zmiana, bo od dłuższego czasu miałem tą czekoladę i no to jest taka moja zmiana w diecie, jedna z większych. Dobra, także co, widzimy się zaraz na siłowni. Mam nadzieję, że ze wzrostem tej wagi pójdzie też kurewsko siła. Siema.
I faktycznie ta siła, tak jak mówiłem przed chwilą, poszła. Poszła i to bardzo mocno, bo na skosie, na Smithie udało się dołożyć yy, no sporo, pięć kilo w pierwszej serii. Yy, Co prawda dwa powtórzenia mniej, ale po prostu poczułem taki impuls, że dzisiaj jest ten dzień, kiedy wypierdolę sto pięćdziesiąt. No i wyjebałem yy, na siedem powtórzeń. Później w drugiej serii dwa i pół dołożyłem. Yy, W trzeciej serii też dwa i pół i w czwartej serii ze spadem też dwa i pół, ale tam powtórzenia już były zachowane, nawet udało się o jedno więcej, więc no idzie ta siła faktycznie. E, szybki wzrost tej wagi nie jest tylko e, pustą wagą, mm, jakimś, nie wiem, podlewaniem się tylko smalcem, ale ta siła również e, troszeczkę ruszyła. Mm, sylwetka dalej jako tako wygląda. Może za jakiś czas zrobię jakiś update, bo ostatnio wrzucałem shorta, mm, to było e, chyba z łazienki na siłowni, więc to taki mało pełny obraz mojej obecnej sylwetki e, i po prostu zrobię za jakiś czas update, może jak będzie to sto szesnaście kilogramów równo, to wtedy zrobię. W każdym razie drugie ćwiczenie, yy, ławeczka ujemna. Yy, tutaj zmieniłem znowu taktykę, yy, czyli zacząłem sobie robić piramidką, nie piramidą odwrotną, tak jak robię to zazwyczaj. O, sorki, na większości ćwiczeń, yy, tylko normalną piramidą typową. Więc zacząłem od stu trzydziestu, poszło lekko, yy, później yy, sto trzydzieści dwa i pół, yy, poszło też w miarę lekko na osiem powtórzeń. No i sto trzydzieści pięć na końcu było tylko sześć. Yy, ale podsumowując, no jest to dosyć spory progres, szczególnie w tej pierwszej serii. Łącznie były trzy serie, więc yy, może ciężaru sporo nie dołożyłem, ale ta stagnacja mm, progresu została przełamana. Później była maszynka Butterfly. Tutaj znowu dołożyłem talerzyk, tym razem większy, dwa i pół. Tak sobie patrzyłem, ile tam jest tego miejsca, e, więc za tydzień jeszcze będzie jeden dwadzieścia pięć. E, po prostu ten talerz przesunę tam bardziej na bok. No i łącznie uda się ułożyć pięć kilo, więc jeszcze na jakieś dwa tygodnie mam dokładania ciężaru, a później to już trzeba będzie bawić się. Bawić się pauzami i, i dłuższymi przerwami, mimo że ta technika u mnie na obecnym etapie jest całkiem spoko. W porównaniu do innych niektórych ćwiczeń to powiedziałbym nawet, że mega zajebista. Szczególnie ten początek serii, bo tutaj już troszeczkę przyspieszyłem. Starałem się robić to do odciny. Jako że jest ostatnie ćwiczenie na tym treningu na klatę i jest to taki lżejszy dzień, to po prostu te ostatnie serię starałem się robić na no taki bez zapasu, myślę nawet z półruchami do końca. Później był triceps, wyprosty jak klasycznie na wyciągu, ale oczywiście z, z cofnięciem łokci do góry, żeby zaangażować głowę długą. Tutaj dwa i pół dołożone, czyli siedemdziesiąt pięć kilo w pierwszych dwóch seriach i w ostatniej serii też dwa i pół dołożone, Serie tak samo, powtórzenia te same, cztery łącznie serie były, więc czysty progres. Później kolejne wymaksowane przeze mnie już ćwiczenie, bynajmniej pierwsze trzy serie, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt kilo hantla w pierwszych trzech seriach i serię ze pauzem pięćdziesiąt cztery, cztery serie łącznie. Tutaj e, po prostu nie wiem, co będę robił, raczej będę po prostu poprawiał technikę, trochę tempo, bo ciężaru już nie dołożę raczej. Nie będę się bawił żadnymi gumami ani talerzami. I ostatnim ćwiczeniem, e, oprócz allachów i planka, e, prostowanie jednorącz na wyciągu. To już na takie dobicie bardziej. Mm, dołożyłem coś naprawdę tutaj o kilogram w jednej serii, a tutaj bardziej, bardziej staram się pracować wyczucie, tempo, jakieś minimalne pauzy. Chociaż oczywiście ciężaru też to trochę dokładam. E, więc to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym vlogu, a może w jakimś nowym odcinku, w nowym formacie. Zobaczymy. Zostawcie suba, lajka pod filmem i widzimy się w niedzielę najprawdopodobniej. Siema.